Proszę Państwa, Robert.
Roberto, esencja wyścigów, pokazałeś duszę wojownika. Czy wydawało się tak, jakby Vettel hamował zbyt wcześnie i poczułeś, że jesteś w stanie go strzelić w tym łuku?
<laughs> Ja już byłem przed nim. Fakt jest taki, że on na pierwszym zakręcie pojechał za szeroko, wyszedł dużo wolniej z zakrętu, trzymał wewnętrzną. Ja byłem po czystej stronie toru, zahamowałem w normalnym miejscu, on zahamował dużo wcześniej, a jak zobaczył, że go wyprzedzam, puścił hamulce, dodał gazu i nie skręcił po prostu. Wyrzuciło mu przód bolidu, ja mu zostawiłem dużo miejsca, więcej nie mogłem. W końcu mnie dotknął, no i co, próbowałem <laughs> odjechać z tego, odczepić się od niego. Udało się, no ale niestety przednie skrzydło chyba było urwane i wpadło, dwa zakręty później wpadło pod bolid i niestety skończyłem wyścig tak, jak się chyba widziałem.
No właśnie, no a później ostatecznie z wyścigu wyeliminował cię nie kto inny, tylko Nakajima, który po prostu wjechał w tył twojego bolidu.
No tak, niestety Nakajima chyba trochę przyspał. Ja jechałem za Bourdais, Bourdais jechał chyba za Rosbergiem. Byliśmy tak naprawdę przez dłuższy czas, jechaliśmy bardzo wolno, ponieważ pierwsi kierowcy próbowali zgrupować całą grupę. No i on nadjechał i chyba sobie za późno przyhamował, no i mi wjechał w tył.
Bo kiedy zjechałeś do boksu, wymieniono ci jeszcze przednie skrzydło w samochodzie, no ale wtedy błyskawicznie też powstała decyzja, że jednak zostajesz, czyli domyślam się, że powód twojego, że tak powiem, zakończenia w tym momencie wyścigu był inny niż uszkodzenia zewnętrzne samochodu.
Nie, było uszkodzenie zawieszenia. Przednie skrzydło to jest taka nasza reguła, nie wiem zresztą czemu, jeśli zawsze dostaję strzała w tył i tak mi wymieniają przednie skrzydło. To akurat tutaj nie miało większego znaczenia. Ale po prostu zawieszenie dostało za dużego strzała i się no nie urwało, ale było uszkodzone.
Pogoda zapowiada się niepewnie jutro. Jakiej byś się spodziewał?
No, jak jest niepewna, to trudno się jakiej spodziewać. Oczywiście Ja bym wolał, jakby było sucho, jednak na tym torze znacznie lepiej się jeździ na suchej nawierzchni. Chociaż trochę doświadczenia z deszczowej jazdy na Fuji mamy, ponieważ ubiegłoroczny wyścig był i kwalifikacje mokre.
Sześciogodzinna różnica czasu, 34 stopnie temperatura tutaj. Jak sobie z tym radzisz?
No jak zawsze bardzo, bardzo dobrze, zresztą ostatnio w Europie było dosyć chłodno, także teraz tutaj wydaje się, że jest upał, ale nie jest aż tak znów ciepło, jak było na przykład w Malezji czy też w Australii.
W czterech wyścigach rozegranych na torach ulicznych aż 3 razy byłeś na podium. Myślę, że są powody do optymizmu przed startem do tego wyścigu.
Oby udało się powtórzyć kolejny raz podium. Oczywiście nowy tor, nowe wyzwanie, tor uliczny. Jestem bardzo szczęśliwy z tego, ponieważ zawsze to nowe tory to jest coś ciekawszego, a nowe do poznania zakręty, konfiguracja toru, szczególnie jeśli się jeździ na ulicach, zawsze mi to dobrze wychodziło, także oby tym razem to się udało.
Za tydzień następny wyścig. Mamy nadzieję, że podchodzisz do niego z optymizmem.
Jak zawsze. I co? No,
Wierzymy, że tak będzie.
wierzyć można i nic nie kosztuje. Hej, tu Robert Kubica. Chciałbym życzyć wszystkim wesołych i spokojnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Dla widzów Polsatu Sport i Polsatu Sport Extra.